Zbieranie soku z palmy kokosowej to nie jest prosta rzecz. Tym bardziej, że trzeba to wykonywać 2 razy dziennie, bo rano i wieczorem. Tak zwany jest ranny sok i sok wieczorny. Tego soku rano jest dużo więcej, 3 razy więcej, a wieczorny sok jest go trochę mniej. A zbiera się, to wygląda mniej więcej w ten sposób, że jest liść, ten liść jest ścinany, na ten liść zawija się sznurek, po 4 dniach już ten liść zaczyna kapać tamtędy sok i się wtedy nakłada dzbanek, no i ten sok się zbiera w tym dzbanku i tutaj, jak było widać, pan wchodzi na górę, ściąga ten dzbanek, wlewa do swojego innego, do kanki, do swojej innej kanki i tam trochę poprawia ten liść, musi go trochę ponacinać, żeby dalej ten sok się wytwarzał. I schodzi. Potem po 3 dniach, jak ten sok trzymają, po 3 dniach on sobie stoi w takich kaniach i on się już jest dobrze sfermentowany, bo on ma bardzo dużą ilość cukru i już można pędzić fenny. Fenny to nic innego jak po naszemu bimberek. Jest to wódka kokosowa. Bardzo fajna zresztą. Dużo ludzi, fajnych ludzi poznałem, pijąc tą wódkę w barach.
대갈령이 대갈령이.
A jak widać, to jest ten nóż bardzo ostry. Ten nóż służy do tego, żeby nacinać tą liścia tego palmy kokosowej. Bardzo ostry nóż. A nacina się tylko po to, żeby więcej tego soku wylatywało. I pan wchodzi codziennie, 2 razy dziennie na palmę, rano i wieczorem. Wchodzi z taką bańką, jak jest tutaj, i z tym nożem, tylko po to, żeby zebrać ten sok rano i wieczorem. I to na razie wszystko. Ten sok tutaj leży, on jest zbierany cały czas i co 5 dni jest pędzony tu w tej maszynie. Ale to będziemy jutro oglądali. I tamtędy będzie wyciekała wódeczka. Coconut fenny. Sok z palmy kokosowej. Całkiem niezły. Już można czuć alkohol. Miseczkę można wywalić.
See,
Full.
Full. Like this. <laughs> This is strong. It's nice. More. Keep it.
One more, yeah?
Yeah.
This is the oldest one, I think.
Yeah. A full there.
Yeah? Full, full.
I should put it there. Strong inside. You see, yeah, this is nice. Inside, why not?
No.
Okej. Tak, to co tu się stało, to toddy, ten sok z palmy kokosowej, który jest zbierany codziennie, on tu stał sobie przez 3-4 dni i sfermentował i wlaliśmy go do tej, tu jest ciemno w tej bimbrowni, ale wlaliśmy go do tego destylatora. Tutaj zaraz będzie palony ogień w tym miejscu. Słabo widać, bo jest 6 rano, dlatego. Zaraz wyjdzie słońce i będzie lepiej. No i tutaj wlawałem przez tą dziurę. Proces pędzenia będzie na dwa różne etapy. Jeden etap to będzie taki szybki, będzie ostrym ogniem palone i to będzie szybciej się... Yeah, I have to explain everything regarding fenny production. Jest podzielony na dwa etapy. Będzie polegało to na tym, że najpierw będzie pierwsze tak szybko się przepędzi, a potem już delikatne tego, co już pierwszy raz się przepędzi, będzie delikatnie, na delikatnym ogniu pędzone dalej.
All gas is going on.
Yeah, the gas is going out.
Yeah.
Proces jest bardzo prosty. Tu jest palenisko, tu jest kocioł z toddy, z zacierem, można tak powiedzieć. Tutaj jest chłodnica, jest woda. W środku jest spirala. A tędy będzie się skraplał. Będzie wstawiona tu bańka i tu jest rurka. O, tą rurką, co tam widać. Trochę podjadę. Wódeczka cieknie. Yes.
Yeah.
You see?
<laughs> This is a good place, Thomas.
That's the key. I am quite happy to be here. The first time I was here 10 years ago, so I don't see any changes. Quite nice. Capo de Rama in Goa, near Palolem Beach. Agonda Beach. Agonda Beach.
<laughs> So you come.
Galgibaga. Hey Robert. Hello. Like here.
No, there is the road we've been driving on. There's small little road, and on the left and right, people growing rice there. Cool. Cool thing. See here. If we put some efforts, yeah, and start working this. Put the, yeah, fucking shit.